Tu, gdzie jeziora błyszczą jak srebro o świcie, Gosławice, serce Konina, tu czuje się życie. Między Pątnowskim a Gosławskim fala się składa. Tutejszy klimat robi swoje, ekipa zawsze daje radę. To ziemia, gdzie biskup Andrzej Łaskar stawiał fundament. Zamek wciąż stoi dumnie jak dawny testament. Kościół świętego Andrzeja, gotyckie mury do nieba. Historia mówi szeptem, to tu wszystkiemu początek dać trzeba. A ludzie, ludzie mają tu charakter prawdziwy, pomocni, pracowici, serdeczni, uczciwi. Tu każdy zna każdego, tu przyjaźnie są ze stali, bo w Gosławicach życie płynie wolniej, ale serce mocniej wali. Gosławice rosną dzień po dniu, legenda tego miejsca krąży w każdym z nas tu. Gosławice. Nasz dom, nasz czas, tu bije rytm, który łączy wszystkich nas. Kilka tysięcy serc, jeden wspólny ton. Tu dzieciaki rosną, tu wspomnień pełen dom. Tu każdy chce wracać, bo zna ten blask. Gosławice w głowie, Konin to nasz szlak. Przystań w Gosławicach woła gdzieś z oddali. Słońce, plaża, łódki, śmiech, tu dzień się chwali. A kiedy zachód maluje niebo na purpurę, każdy czuje, to miejsce ma duszę i naturę. I choć minęły lata od historii sprzed wieków, ludzie wciąż tworzą tu przestrzeń pełną uśmiechów. Tu chłopaki z bloków, ekipa z wioski w takt. Tu sąsiad zagada, a kumpel pomoże tak po prostu. Tak, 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 tak po prostu. Tak. Tak, tak, tak po prostu. Tak. Gosławice. Gosławice żyją, czujesz ten vibe? Gosławice płyną, to nasz własny hype. Między jeziorami tworzy się nasz świat. Tu każdy człowiek swoje serce ma. Gosławice rosną dzień po dniu, legenda tego miejsca krąży w każdym z nas tu. Gosławice, nasz dom, nasz czas. Tu bije rytm, który łączy wszystkich nas. Gosławice żyją, Gosławice płyną, Gosławice, tu serca biją jak jeden rytm. Między jeziorami powstaje nasz świat. Gosławice, tu każdy wracać chce jak brat. Gosławice.
Na zawsze jak mas. Dziś ludzie żyją tu bez herbu, tworząc nowe historie. Idą tymi samymi ścieżkami, co dawniej wielkie rody w glorii. Inne mają buty, inne plany, inny bieg dnia i nocy. Lecz ziemia pod stopami ta sama trzyma nas w swojej mocy. Ta muzyka otwiera przestrzeń, robi jasny blask. Cały Konin razem z nami, to jest nasz znak.
Światła na wodzie jak diamenty w noc. Gosławice w sercu to nasz kod, nasz głos. Ławię puls ulicy, jeden wspólny ton. Dzielnia z nami płynie, wchodzi wyżej każdy dom tu.
Praca tu marzenia, tu zwykły piękny dzień, a kiedy wracasz nad jezioro, wraca siła, wraca tlen. My tu żyjemy, my tu mamy swój dom. Nad jeziorem świat zwalnia, a serce mówi to stąd. Ktoś wraca z pracy, ktoś goni swój cel, ktoś kocha, ktoś walczy, ktoś mówi jeszcze chcę więcej. Jeszcze chcę. Gosławice w głowie, Konin to nasz szlak. Jedna ekipa, jedna droga, jedna droga, jeden znak. Gosławice na zawsze raz.